Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce, na który was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Link oczywiście znajdziecie w opisie. I dzisiaj mamy bardzo wyjątkowy dzień, albowiem wreszcie doczekaliśmy się trailera z Jurassic World Rebirth. Prawda jest taka, że ja jeszcze tego trailera nie widziałem i stwierdziłem, że to jest idealna okazja, żeby nagrać moją pierwszą reakcję na to, co za chwilę zobaczymy tutaj na ekranie. I tak, słowem wstępu, parę spraw. Pierwsza jest taka, że to nie jest wideo do analizy, w sensie ja powiem parę słów, co myślę o trailerze po tym filmiku, znaczy w sensie po obejrzeniu trailera, a do samej analizy po prostu odniesiemy się w odpowiednim momencie w oddzielnym zupełnie filmiku, to jest raz. Dwa, ten film jest kompletnie na surowo, ja go nie zamierzam jakoś specjalnie edytować, montować i tak dalej. On ma być taki, jaki jest, mają być to moje pierwsze wrażenia. No i po trzecie, jest to bardzo wyjątkowa okazja z prostej przyczyny, ponieważ tak naprawdę autorzy bardzo oszczędzali nam wizerunku dinozaurów przez ostatni czas, kiedy pierwsze materiały promocyjne do tego filmu się zaczęły pojawiać. I prawda jest taka, że pierwszy raz tak naprawdę zobaczymy te dinozaury, z wyjątkiem oczywiście wczorajszego dnia, gdzie wyszła masa po prostu fotografii z planu dzięki Variety. No ale tak, myślę, że nie ma co tutaj za bardzo zwlekać. Od razu zaznaczam, jeżeli by się do mnie YouTube przypieprzył o to, że użyłem trailera, bo tutaj będzie trailer pokazany w tle i moja reakcja, tak, sobie tam na pomniejszym okienku, wiecie jak to działa, prawda? To niewykluczone, że ten film zostanie usunięty i zostanie ponownie nagrany. Jeżeli tak, to będę kombinował tak, żebyście widzieli fragment tego trailera i żebyście widzieli moją reakcję tak, żeby to YouTube'owi nie przeszkadzało. Ale jak to wyjdzie? Zobaczymy. Może całkiem możliwe, że odwrócę do góry nogami, po prostu, znaczy nie do góry nogami, tylko na, wiecie, na lewą stronę trailer, bo widziałem, że do czegoś takiego YouTube się podobno nie przypieprza. Nieważne. Czekałem na to, śpieszyłem się prosto do domu z pracy, żeby tylko z wami tutaj spędzić czas i obejrzeć ten trailer. Także zacznijmy. No i mamy scenę, która nam od muzeum jakieś otwiera.
Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett, our mission specialist. Sorry, what mission? This would be a medical breakthrough that could save countless lives.
Ładne widoki są.
It comes from the largest dinosaurs on the planet. Oh my God. Fortunately for us, all these species exist in one isolated place. Can you be ready tomorrow?
I can guarantee your safety. I mean, more or less.
More or less?
Widzę, że taki sznyt komediowy chyba będzie.
He's your guy.
We're the best at moving things and people in and out of places they shouldn't be.
Loop up towards Barbados, avoid government patrol, but there aren't that many anymore.
Why's that?
No widać zabudowania takie jak w The Lost World.
No one's dumb enough to go where we're going.
Zagrody i tak dalej. Fajne.
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
I wyspa wydaje się mała.
We need DNA from the three biggest dinosaurs.
Do we have to get a sample from an egg?
O, z jaj będą pobierać te próbki.
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
Maybe we should make it quick.
Widoki są naprawdę zajebiste. Bardzo mi się podobają.
These dinosaurs were too dangerous for the original park. Please don't say they're raptors. They're raptors. The worst of the worst were left here.
No, pokazują tego mutanta. O Jezus.
We put ourselves in a place we don't belong. Survival is a long shot.
What the hell are those?
They're helping the Mosasaur defend territory, stalk, hunt.
Zajebiste.
None of what you just said is good.
Oj tak, spinozaur wygląda zupełnie inaczej. Mega. Znaczy, powiem tak, jestem ostrożnie optymistyczny. Już obejrzeliśmy teraz ten trailer. Tak więc... Wydaje mi się, że to było naprawdę bardzo fajne. W sensie, co mi utkwiło w pamięci na tą chwilę, to to, że był raptor w pręgi, takie jak w The Lost World. Zajebiste moim zdaniem. Był T-Rex, będzie faktycznie ta scena z noweli, gdzie tyranozaur będzie ścigał prawdopodobnie ponton, bo wątpię, żeby tutaj mieli tratwę czy coś takiego, ale tak, tam też był chyba ponton, jeżeli dobrze pamiętam, w noweli. Hybryda to jest chyba tutaj główny ten, znaczy hybryda, to nie jest hybryda, to jest mutant i powiem wam szczerze, że no tu jestem chyba trochę na nie, bo dziwnie on wygląda faktycznie, jak tak można było przez chwilę zobaczyć, to są te inspiracje tym ksenomorfem z serii Obcy. Co tutaj jeszcze z takich rzeczy, które mi się w oczy rzuciły, przeklikuję. Tytanozaury, naprawdę bardzo, bardzo ładne, fajnie zrobione. Nie wiem, czy faktycznie kopalne odpowiedniki miały takie żagle jak te tutaj, chyba nie, ale no wyglądają one naprawdę ładnie, fajne, długie ogony mają, tak więc to wygląda naprawdę spoko. Podoba mi się, że jest sznyt komediowy w tym filmie, ale widzę, że to jest standard w dzisiejszych czasach przy tych filmach wzorowanych, zwłaszcza inspirowanych, że tak powiem, żeby to źle nie zabrzmiało. Chodzi mi o to, że odkąd MCU w jakiś sposób wprowadziło wątki komediowe w semi-poważnych filmach, to widzę, że i tutaj je wprowadzają, bo w ostatnich filmach aż tak dużo rzeczy wydaje mi się, że nie mieliśmy. No i tak, wyspa wydaje się mała. Druga sprawa, podobają mi się te zabudowania. Wydaje mi się, że to są zabudowania InGenu. One wyglądają naprawdę Naprawdę ładnie wyglądają klimatycznie, wyglądają tak jak w The Lost World, a tak się składa, że The Lost World to jest mój ulubiony film z całej serii. Co tutaj jeszcze mamy? Chcę tak przeklikać, wiecie, sorry, że to tak na szybko robię, ale tak, no jest Velociraptor ewidentnie z The Lost World, w jakiejś takiej komorze. Wygląda spoko. Tak mi się wydaje, że to jest Raptor z The Lost World, chyba że to są te nowe, ale nie widzę piór, bo te nowe podobno według przecieków mają mieć pióra, przynajmniej z tyłu głowy, i mają przypominać bardziej te raptory, które znamy z Jurassic Park 3. Widzę, że są jakieś ruiny azteckie, to akurat motyw z pterozaurami to mnie średnio interesuje, bo akurat gady latające nigdy nie były jakieś szczególnie moimi ulubionymi zwierzętami w tego typu filmach. Natomiast prawda jest taka, że nawet na to się jaram, tak? Co jeszcze? No jest ta hybryda. No i ona, tak jak mówię, no średnio mi się podoba, faktycznie te łapy ma troszeczkę, nie wiem, pierwsza myśl, losowa myśl, taka, że jak goryl troszeczkę, w sensie, jasne, one są gadzie, ale wiecie, są tak zagięte w taki oto sposób i ewidentnie stwór porusza się opierając swój ciężar na przednich palcach. Tak więc jest to dosyć specyficzne. Bardzo dużo tego, co tutaj widzimy, widzieliśmy już przy okazji właśnie tego Vanity Fair na tych zdjęciach. Tak więc na szczęście to wszystko, to co ostatnio widzieliśmy, to co widzieliśmy wczoraj, to się już powtarza. Więc nie będę miał aż takiej dużej trudności ze przygotowaniem analizy trailera, mam nadzieję. Jeszcze się tutaj skonsultuję ze znajomymi z jurajskiego YouTube'a, nazwijmy to tam z Matrosem i tak dalej. Oni na pewno dadzą jakiś fajny, ciekawy wgląd na to. Wszystko wygląda super. Fajnie, że Dilofozaur powraca w ogóle, bo widzę, że powrócił temat Dilofozaurów, które w mojej opinii nie dostały dostatecznie godnej sceny w Jurassic World Dominion, ale każdy wie, jaką ja mam opinię o Dominionie i tak naprawdę pies jebał Dominiona. Jeżeli tutaj to rozegrają, oddadzą zadośćuczynienie temu dinozaurowi, to naprawdę będę bardzo, bardzo zadowolony, bo fani od lat czekali na Dilofozaura i dopiero przy Dominionie dostaliśmy jego powrót, a tak naprawdę ten powrót był gówniany jak sto nieszczęść.
Oh, harder, Daddy!
Trzy spinozaury. Do tego się odniosę przede wszystkim, przedstawiając wam tą analizę tego trailera. Ale tak, zdecydowanie nie są to te same spinozaury, nie jest to chyba to, na co fani do końca czekali. Z drugiej strony przypominają one bardziej kopalne odpowiedniki, więc myślę, że fani, którzy czekali na realistyczne dinozaury w Jurassic World, będą zadowoleni. Nie rozumiem tylko, dlaczego Mozazaur dzieli lagunę, znaczy nie lagunę, przepraszam, zatokę razem z tymi dinozaurami. Nie wiem, dlaczego ich nie atakuje. Nie wiem, czy to jest jakaś forma symbiozy, czy czegoś takiego. No i co jeszcze? No, zapowiada się to naprawdę na ciekawe widowisko. To jest dopiero pierwszy trailer. Zobaczymy, na pewno dostaniemy wkrótce kolejny.
Więc myślę, że będzie naprawdę, naprawdę ciekawie. Tak więc fajnie, ja się cieszę. I to tyle. Nie będę już pierdzielił tak naprawdę tutaj wam głupot, bo od tego sami macie swoje przemyślenia, przemyślenia jakiegoś randoma z internetu na pewno was nie interesują jakoś szczególnie. Tak więc tak, analizę trailera postaram się zrobić do końca tego tygodnia. Natomiast ten film mam nadzieję, że wypełni tą lukę, którą będziecie mieli w oczekiwaniu na moją analizę, jeżeli takowa was interesuje. Dobra, z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście komentarz, napiszcie koniecznie, jak wam się trailer podoba, co wam się podoba, co wam się nie podobało. Ja na wszystkie komentarze naprawdę na tym kanale staram się odpowiadać. Przynajmniej do czasu, aż będę miał na to warunki, tak? No bo w miarę możliwości, jeżeli ten kanał będzie sobie rósł w popularność, no to wiadomo, będzie mi z tym coraz trudniej. A na komentarze typu pierwszy nie odpowiadam generalnie, tak? Tak więc tak, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli oczywiście chcecie, to zostawcie subskrypcję, a jeżeli jesteście zuchwali, to kliknijcie dzwoneczek, bo wszystkie te akcje sprawią, że film poniesie się dalej, a ja będę dla was tworzył kolejne filmy, takie właśnie jak ten i inne. Tak więc tak, mamy dużo fajnych rzeczy w planach. Stay tuned i widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć!